Galaktyka Wschowa została opanowana przez złych matematyków. Powstrzymać ich może jedynie załoga galaktycznego historycznego kadeta, na której czele stoi kapitan Majer.
Norbert! Kadetem teraz!
Wielkopolska, Galicja i Królestwo Polskie. Jedna czy trzy historie. Dzisiaj historycy z całego świata jadą do Poznania, aby odpowiedzieć sobie na to jakże ważne pytanie. My dzisiaj też tu jesteśmy. Zobaczymy, co czeka nas za tymi drzwiami. Na konferencję przyjechały głowy najważniejszych państw. Dlatego Polacy chcą odzyskać Polskę, jak kiedyś, dawniej, kiedy Polska była pod wpływem trzech zaborców. Tak dzisiaj ci ludzie wierzą, że żyjemy w dziewiętnastym wieku, że Polska jest zniewolona. Proszę zobaczyć, jak oni to świętują. Świętują niewolę i ludzie nie chcą wolności. I chodźmy razem z nimi. Ku Smoleńskowi, ku wolnej Polsce.
No cóż, nasza wycieczka powoli zmierza do końca. Pozostaje mi tylko zapytać naszego eksperta o wrażenia z wizyty na Międzynarodowej Konferencji Historycznej.
No cóż, no konferencja międzynarodowa okazała się trochę mniej międzynarodowa, ale myślę, że pomijając ten aspekt, nie ma znaczenia on przy natłoku informacji na temat naszych zaborów dawnych, to jest mało ważne. Ważne jest to natomiast, że wracamy, jedziemy jak przystało na kapitalistów samochodem. Poczęstowano nas nawet kawą, prawda, w towarzystwie profesorów bardzo zacnych. Także myślę, że wyjazd możemy uznać za udany.
Ja chciałbym powiedzieć, że najfajniejszą częścią konferencji było wypowiadanie się pewnej kobiety. Nie pamiętam, o czym mówiła, ale była bardzo ładna i miała piękne kasztanowe włosy. A teraz na Korwina w lewo piątką.
Bo to jest nasza droga. Piątka to jest nasza droga. W lewo. <laughs>
No dobrze. No dobrze. A sam Poznań, wycieczka do wielkiego miasta to zawsze są niezapomniane emocje, jakieś wydarzenia. Co zapadło ci w pamięci?
Uuu, no Poznań, anarchia. Każdy robi co chce, każdy jeździ jak chce, ale nie ma się co dziwić w końcu. Poznań to miasto ludzi, którzy robią co chcą.